I chciałem wam powiedzieć do zobaczenia na modlitwie, która, która będzie o godzinie 15. Patrzę na księdza Pawła, on tu stoi z boku. Pokaż się, żebyście widzieli, bo to jest ten człowiek. Tak. O godzinie 15:00 da Pan Bóg, połączymy się w niedzielę palmową wspólną modlitwą. Będziemy się modlić koronką do Bożego Miłosierdzia. Już was do tej modlitwy zapraszam. Do wszystkiego dobrego. Szczęść Boże, dzień dobry, witajcie. Mamy już jutro niedzielę palmową. To jest bardzo ważny dzień, bo niedziela palmowa już od 35 lat. Z pomysłu papieża Jana Pawła II jest obchodzona jako Światowy Dzień Młodzieży. Papież chciał, żeby młodzież tego dnia na całym świecie zbierała się przy swoich pasterzach i my co roku to robiliśmy. Idąc z palmami, przez Pietrkowską, szliśmy, aby ucieszyć się z tego, że, że Jezus wkracza, wkracza do świątyni i ufamy, że wkracza w nasze życie. Niestety w tym roku jesteśmy tego pozbawieni. Co nie znaczy, że w niedzielę tradycyjnie jako o 15 zaczęliśmy mszę świętą, że się nie możemy z naszym pasterzem spotkać. Mamy dla Was bardzo konkretne zaproszenie. Yy, dotyczy właśnie już niedzieli palmowej. Pierwsze, to ciekawe, czy już masz palmę. Ja tutaj jak widać mam. Jeśli masz, to bardzo dobrze. Jeśli nie, to jeszcze masz dobę, żeby ją sobie przygotować. Yy, a druga rzecz. Yy... Z niedzielą palmową łączy się orędzie Ojca Świętego. Na każdą niedzielę takie mamy. I piękne orędzie napisał też w tym roku papież Franciszek. Punktem kluczowym jest Ewangelia mówiąca o wskrzeszeniu młodzieńca z Nain. To trzeba przeczytać. Ksiądz Arcybiskup zresztą nam skomentuje także to słowo, ale w komentarzu Ojca Świętego nas dotknęło szczególnie jedno bardzo ważne stwierdzenie Ojca Świętego, żeby ten młodzieniec wstał. I co za tym idzie, żebyśmy my też wstali, do czego nas Pan Jezus zaprasza, może nawet w kwarantannie. Mamy wstać, może nie fizycznie na boisko, na orlik, ale mamy wstać wewnętrznie. To, żeby wstać, pierwszym krokiem jest zgoda. Trzeba się zgodzić, aby Bóg w moim życiu spowodował, że ja też wstanę. Dlatego mamy taką propozycję, hashtag zgoda. Bardzo was prosimy, żebyście zastanowili się. Nad tym, co jest powodem tego, że chcesz wstać, jaką masz motywację, jaką masz motywację, bo tylko ten, kto wstaje. Idzie dalej. To też mówił papież Franciszek. Więc jeżeli chcesz iść dalej, a nie siedzieć tylko w kwarantannie albo w ogóle w swojej kwarantannie duchowej, to dzisiaj Pan Jezus zaprasza, żebyś wstał. I dlatego bardzo Was prosimy, ponieważ jutro jest niedziela palmowa o 15:00 chcemy się spotkać z papieżem, z papieżem też, duchowo, ale z naszym pasterzem, arcybiskupem Grzegorzem, więc przyjął nasze zaproszenie, żeby się o tej godzinie wspólnie modlić. I chcemy Was zaprosić do tego, abyście się pomodlili. W jaki sposób? Akcja hashtag Zgoda wstaje, jeśli się na to zgadzasz, to pomyśl, dlaczego wstajesz. I bardzo Was prosimy, żebyście zrobili i popełnili taką myśl. Ja na przykład sobie pomyślałem nad tym i napisałem wstaję, bo mam dosyć siedzenia. Natalka napisała wstaję, bo chce. Bo chcę. Może macie inną motywacje. Bardzo was prosimy, żeby zastanowić się, jeżeli masz już zgodę, na to, żeby wstać, to co jest twoim powodem tej zgody, jaką masz motywację. I później bardzo was prosimy, żebyście takie zdjęcia przesłali do nas. I tutaj mamy przykład, już jedno zdjęcie mamy. Nie wiem czy to dobrze widać. Dobrze widać? I jeśli takie zdjęcia przyślecie, to z was zrobimy pewną mozaikę. Będziecie po prostu towarzystwem także księdza arcybiskupa na koronce. W ten sposób ci, którzy nam prześlą zdjęcia, będą yy, Obecni na, na modlitwie Krągą do Bożego Miłosierdzia już jutro w Niedzielę Palmową o godzinie 15. Mam nadzieję, że, że nie zabraknie ciebie tam. Jeśli się wstydzisz swojego wizerunku, to wystarczy, że prześlesz nam kartkę z powodem, dlaczego wstaję, ale chcemy zobaczyć, że to zaproszenie Jezusa w Niedzielę Palmową dociera do mnie, dociera do ciebie i że idziemy za tym zaproszeniem Jezusa. Więc zgoda. Na propozycję Jezusa i Niedziela Palmowa razem z Pasterzem. To jest 35 Światowy Dzień Młodzieży. Nie może nas zabraknąć w tym wspólnym przeżywaniu.